2024 Cupra Ateca, SUV, który łączy sportowe emocje z codzienną wygodą. Tylko 14 293 km na liczniku, niemal nowy, gotowy na kolejne przygody. Pod maską dynamiczny silnik benzynowy 1.5 TSI, współpracujący z szybką siedmiobiegową automatyczną skrzynią DSG. Wybierz swój charakter jazdy dzięki Cupra Drive Profile, od spokojnego normal po pełen adrenaliny tryb Cupra. Wejdź do wnętrza i poczuj sportowy klimat. Kubełkowe fotele z tapicerką Dinamika i ekoskórą, przeszycia w kolorze miedzi, podgrzewana kierownica z łopatkami, nastrojowe oświetlenie LED z możliwością zmiany koloru. Wszystko dopracowane w najdrobniejszym detalu. Technologia jest tu zawsze po Twojej stronie. Cyfrowy kokpit 10,25 cali, Navi System z dużym 9,2 cala ekranem dotykowym, Cupra Connect z dostępem zdalnym, rozpoznawaniem mowy i multimedialnymi usługami. System kamer 360 pokaże każdy centymetr wokół auta, a asystenci jazdy, od adaptacyjnego tempomatu po rozpoznawanie znaków, zadbają o bezpieczeństwo. Na zewnątrz muskularna sylwetka, lśniące czarne relingi, spoilery, 19-calowe felgi Cupra Machined Sport Black, panoramiczny dach i charakterystyczne LEDowe światła z dynamicznymi kierunkowskazami. Przestronny bagażnik z elektrycznym i bezdotykowym otwieraniem, praktyczne uchwyty Isofix, przyciemniane szyby, gotowość na rodzinne wyjazdy i sportowe eskapady. Cupra Ateca to nie tylko samochód, to twój codzienny zastrzyk emocji, stylu i technologii. Wsiądź i poczuj różnicę. Umów jazdę teraz. D.